Cześć! W tym odcinku poznacie Realme czternaście Pro pięć G, czyli smartfon ze średniej półki za mniej niż tysiąc pięćset złotych, który wyróżnia się gigantyczną baterią, zakrzywionym ekranem OLEDowym i bardzo wysoką odpornością potwierdzoną certyfikatami. W tej recenzji zobaczycie, jak sprawdza się w codziennym użytkowaniu i gdzie ma swoje mocniejsze i słabsze strony. Ale najpierw intro! Do testów dostałem wersję szarą z gumowymi pleckami opisywanymi jako Eco Zamsz. Ich matowa faktura dobrze maskuje odciski palców i poprawia chwyt. Telefon waży sto siedemdziesiąt dziewięć gramów, więc mimo ogromnej baterii sześć tysięcy miliamperogodzin nie sprawia wrażenia ciężkiego czy nieporęcznego. Smartfon ma pełen pakiet odporności I P sześćdziesiąt osiem, I P sześćdziesiąt dziewięć oraz M I L S T D osiemset dziesięć H. Obok sporo tańszego brata, czyli modelu czternaście X, to jeden z nielicznych telefonów w tym segmencie, który faktycznie oferuje tak rozbudowaną odporność. W pudełku znajdziemy solidne, szare etui gumowe, które dobrze chroni urządzenie, a na ekranie producent fabrycznie nakleił folię ochronną. To sprawia, że smartfon od razu po wyjęciu z pudełka jest gotowy do użycia bez dodatkowych wydatków. Po prawej stronie mamy wąskie, ale wygodne w obsłudze przyciski głośności i odblokowania. Mają przyjemny, wyczuwalny skok. Na dolnej krawędzi umieszczono główny głośnik, port U S B C, mikrofon oraz tackę na dwie karty nano SIM bez miejsca na microSD. Lewa krawędź jest pusta, a na górze znajdziemy dwa mikrofony i dodatkowy otwór dla głośnika do rozmów. Mamy tutaj głośniki stereo, ale niestety to element, na którym producent wyraźnie przyoszczędził. Brakuje im mocy, basu i czystości, a scena dźwiękowa jest bardzo wąska. Do rozmów na głośno mówiącym nadają się bez problemu, natomiast do grania czy oglądania filmów zdecydowanie lepiej podłączyć słuchawki. W Realme czternaście Pro pięć G czytnik linii papilarnych znalazł się w ekranie. To optyczny skaner, który działa szybko i celnie. Odblokowanie trwa ułamek sekundy. W codziennym użytkowaniu nie ma problemów z trafnością, choć przy wilgotnym palcu czasem trzeba przyłożyć go jeszcze raz. Położenie skanera jest dosyć niskie, przez co nie dla każdego będzie wygodnie go obsługiwać, ale trzeba pamiętać, że to nie flagowiec. Jest też odblokowanie twarzą, działa sprawnie, ale to tylko system dwa D, więc nie zapewnia pełnego bezpieczeństwa. Na plus można zaliczyć szybkość, na minus, że to raczej wygoda niż realna ochrona. Ekran to sześć przecinek siedemdziesiąt siedem calowy panel O L E D z rozdzielczością Full H D plus, co daje ostry obraz z gęstością około trzystu osiemdziesięciu siedmiu pikseli na cal. Odświeżanie sto dwudziestohercowe zapewnia płynne przewijanie i animacje, a pełne pokrycie palety D C I P trzy oznacza żywe, nasycone kolory i głębokie czernie, typowe dla O L E D ów. Maksymalna jasność to dwa tysiące nitów, więc ekran jest czytelny nawet w pełnym słońcu. Producent chwali się lokalną jasnością szczytową cztery tysiące pięćset nitów w trybie H D R, ale to wartość dla małych fragmentów obrazu, jak rozbłyski w filmach. Ekran ma wysoką częstotliwość P W M trzy tysiące osiemset czterdzieści herców, co zmniejsza migotanie przy niskiej jasności i poprawia komfort dla oczu. Obsługuje H D R dziesięć plus, choć efekt w serialach czy filmach nie dorównuje flagowcom. Zakrzywione krawędzie dodają elegancji i nowoczesnego wyglądu, ale część użytkowników narzeka na przypadkowe dotknięcia boków ekranu. To kwestia gustu, dla jednych atut, dla innych drobna niedogodność. Sercem Realme czternaście Pro pięć G jest układ MediaTek Dimensity siedem tysięcy trzysta Energy. To procesor wykonany w litografii czteronanometrowej, który w Geekbench sześć osiąga około dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć punktów na jednym rdzeniu i dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt trzy w teście wielordzeniowym. Wyniki są typowe dla średniej półki, wystarczą do płynnej obsługi systemu i aplikacji, ale nie są to poziomy flagowców. Do testów dostałem wersję osiem na dwieście pięćdziesiąt sześć giga z możliwością rozszerzenia pamięci RAM o dodatkowe dziesięć giga wirtualnej pamięci. W praktyce oznacza to, że telefon może trzymać w tle więcej aplikacji, ale nie wpływa to znacząco na szybkość działania. Pamięć wewnętrzna to szybki standard U F S trzy kropka jeden, co przekłada się na sprawne instalowanie aplikacji czy kopiowanie plików. Minusem jest brak miejsca na kartę microSD, więc jesteśmy ograniczeni do fabrycznej przestrzeni. Na co dzień Realme czternaście Pro pięć G działa płynnie, aplikacje otwierają się szybko, a przełączanie między nimi nie sprawia problemów. W grach też jest dobrze, w Call of Duty Mobile można ustawić wysokie detale i grać komfortowo bez zauważalnych spadków płynności. Telefon utrzymuje stabilny klatkaż, a obudowa pozostaje chłodna nawet przy dłuższych sesjach. Co ciekawe, system potrafi pokazać temperaturę na poziomie czterdziestu stopni, ale w dotyku urządzenie wcale się nie nagrzewa. Na pokładzie mamy pięć G, Wi-Fi sześć, Bluetooth pięć kropka cztery i N F C do płatności zbliżeniowych. Telefon obsługuje Dual SIM, ale bez miejsca na microSD. Jakość rozmów stoi na dobrym poziomie, a G P S działa poprawnie, choć jak zwykle sporo zależy od miejsca, w którym korzystamy z nawigacji. Realme czternaście Pro pięć G ma ogromną baterię sześć tysięcy miliamperogodzin i to czuć w codziennym użytkowaniu. Spokojnie wytrzymuje dwa dni normalnej pracy, a przy oszczędniejszym korzystaniu nawet dłużej. Czas pracy na ekranie potrafi dobić do ośmiu do dziewięciu godzin. Ładowanie odbywa się z mocą czterdziestu pięciu watów. Do pięćdziesięciu procent bateria dobija w około trzydzieści sześć minut, a pełne naładowanie zajmuje mniej niż osiemdziesiąt minut. Indukcyjnego ładowania oczywiście nie ma. W zestawie dostajemy tylko kabel, więc ładowarkę trzeba kupić osobno. Realme czternaście Pro pięć G działa na Androidzie piętnastym z nakładką Realme U I sześć zero. System jest lekki i szybki, a do tego daje sporo opcji personalizacji. Można zmieniać wygląd ikon, animacje, motywy czy pasek stanu. W codziennym użytkowaniu wszystko działa płynnie, a animacje są dobrze zoptymalizowane. Są też dodatkowe tryby fotograficzne, z których najciekawszy moim zdaniem to tryb podwodny.
Dzięki pełnym certyfikatom wodoszczelności można bez obaw zanurzyć telefon i korzystać z aparatu, a specjalny interfejs pozwala robić zdjęcia fizycznymi przyciskami, bo ekran dotykowy pod wodą nie reaguje prawidłowo. To rozwiązanie, którego nie znajdziemy w większości zwykłych smartfonów. Poza tym mamy Game Space do gier czy A I Eraser do usuwania obiektów ze zdjęć. Na minus, jak to w Realme U I, trafiają się preinstalowane aplikacje i reklamy systemowe, które trzeba ręcznie wyłączyć albo odinstalować. Jeśli chodzi o wsparcie, Realme obiecuje trzy duże aktualizacje systemu i cztery lata poprawek bezpieczeństwa. W praktyce oznacza to, że telefon startując z Androidem piętnastym dostanie jeszcze Androida szesnastego, siedemnastego i osiemnastego, a poprawki bezpieczeństwa będą wpadały do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku. Jak na średnią półkę to całkiem solidny wynik. Ok, pora na aparaty. Z przodu mamy szesnastomegapikselowy aparat umieszczony w otworze ekranu. Przy dobrym świetle zdjęcia wychodzą ostre i naturalne. Kolory są dobrze odwzorowane i spokojnie nadają się pod social media. W słabszych warunkach jakość szybko spada, pojawia się szum i gubi się szczegółowość, a H D R nie zawsze ratuje sytuację. Główny obiektyw ma pięćdziesięciomegapikselową matrycę i optyczną stabilizację obrazu. W dobrym świetle potrafi zrobić naprawdę ładne zdjęcia. Szczegółowość stoi na wysokim poziomie, a kolory są żywe, ale nie przesadzone, dzięki czemu fotografie wyglądają naturalnie. Autofokus działa szybko i pewnie, więc rzadko zdarzają się nieudane ujęcia. Portrety wspiera dodatkowy sensor głębi, dzięki temu rozmycie tła wygląda całkiem naturalnie, choć przy włosach czy bardziej skomplikowanych krawędziach nadal zdarzają mu się pomyłki. Zoom cyfrowy działa maksymalnie do dwudziestokrotności, przybliżenie dwu- i pięciokrotne wypadają bardzo dobrze, zdjęcia nadal wyglądają ostro i można je spokojnie wykorzystać. Przy dziesięciokrotności widać już spadek jakości, a maksymalne dwudziestokrotne przybliżenie to raczej ciekawostka, bo szczegółów jest niewiele i pojawia się sporo zakłóceń. W nocy jakość spada, ale tryb nocny i potrójny flash Magic Glow faktycznie poprawiają sytuację. Zdjęcia są jaśniejsze i bardziej szczegółowe niż w wielu telefonach tej klasy. Realme czternaście Pro pięć G nagrywa maksymalnie w cztery K przy trzydziestu klatkach na sekundę oraz Full H D przy sześćdziesięciu klatkach. Najlepsze efekty osiąga się przy nagraniach statycznych, wtedy obraz jest szczegółowy i kolory wyglądają naturalnie. Przy scenach w ruchu pojawia się problem z autofokusem, który potrafi pompować, czyli co chwilę łapać i gubić ostrość, co sprawia, że obraz lekko faluje i nagranie wygląda no, mniej profesjonalnie. Można włączyć dodatkową stabilizację, ale wtedy rozdzielczość spada do Full H D, no ale problem pompowania nie znika całkowicie. Trochę szkoda, bo aparat ma potencjał, a przez to nagrania w ruchu wypadają no, mocno przeciętnie. Ok, przechodzimy do podsumowania i zaczynamy od zalet tego modelu, a są to wysoka odporność na czynniki zewnętrzne, niska waga jak na baterię sześć tysięcy miliamperogodzin, Etui i folia w zestawie, OLEDowy ekran, dobre zdjęcia z głównego aparatu za dnia i pod wieczór, nawet dwa dni pracy na jednym ładowaniu baterii, obecność N F C, Wi-Fi sześć i pięć G, trzy aktualizacje Androida plus cztery lata poprawek. Skoro są zalety, to mamy też i wady, a są to słabe głośniki stereo, brak mini jacka i slotu na microSD, autofokus pompujący obraz wideo, brak obiektywu ultra szerokokątnego, no i na koniec bloatware i reklamy w systemie. I to by było tyle na dziś, a teraz zapraszam Was do lajkowania, subskrybowania, wbijajcie na Insta, widzimy się już wkrótce, cześć!